Bez Facebooka. No dobra, to jedziemy. Zobaczymy, czy to działa. Czy to komprendę? Łysy łeb. Idziemy w bitewkę. Ej, ale nie 907. Ach chuj, nie zdążyłem puścić. Gdzie jest Dawidos?
O!
No.
Zjebałem.
O! Misja Awangardy, ostatnia misja? Coś na solo. Dobra, na Twitchu idzie. A na YouTubie. Chłopcze, zobaczysz, czy idzie stream na YouTubie, mogę cię prosić? Jak będziesz miał sekundę. W ogóle tam ci moderatora dałem, nie?
Znaczy, no wiesz. Dziękuję. Możesz, ale niekoniecznie ci powiem, czy działa, czy nie działa.
<laughs> Pani Urka.
Taschenratte. A, gdzie tu jest YouTube? Ej, w ogóle mysza nie działa mi Canal Plus. Pod takim względem, że oglądam wszędzie, ale jak włączę na komputerze, to mi kurwa nie działa.
O. Znaczy w sensie w jakim na komputerze? Na telefonie ci działa, tak?
Działa ci stream normalnie.
O, to dziękuję. To zaraz wyłączę, bo ja będę... Proszę się może. Gdzie on kuźwa się schował?
No, nie chce mi się załadować film żaden, kurwa, rozumiesz to?
A nie masz adblocka włączonego?
No właśnie, to ja bym tak szedł w jakieś rozszerzenia, bloki i inne rzeczy.
Nie mam, ale na Canal Plusie był adblock?
O, a Kupcios?
Bo tam są reklamy, to ci od razu zablokuje.
A mogę jeszcze jak coś? Spróbuj coś napisać na czacie, bo ja zrobiłem takiego bota.
To.
A widzę, że są stare tytuły. Dobra. Bo ja dodałem nowego takiego, który powinien mi ogarniać te wszystkie... Ze wszystkich mieć jednego streama.
Masz?
Nie, jeszcze się nic nie pojawiło.
Ja już dawno temu napisałem.
Ono właśnie się nie pojawiło, a to ciekawe jest. Kurwa, ten kar mnie tu nie widzi.
Chyba to nie działa.
No kurwo jebana, ty.
Bo ja mam tylko, widzę Myszos is now live stream i to jest wszystko.
Spokój się.
Czyli muszę to ogarnąć. A jak ja napiszę, a ty zobacz. Słucham.
Jeszcze mam zrobić.
Dobra, czekaj, będę się zabić wtedy.
Nie, to teraz spoko, teraz. Nie ma.
Napisałeś?
Tak, dobry wieczór napisałem, czyli nie działa.
Nie ma nic.
To ja bym zostawił na razie tyle, zawsze można domielić. Bo ja nie mam chyba tyle kurwa boczku. Naprawdę ja go nie trafiłem?
Ej, zajebiście mi się gra tym T803.
Te 803?
Tak.
A.
Ej, ale to czemu mi na przykład działa wszystko inne oprócz Canal Plusa?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, przysięgam.
Kurwa. Nie wkurwia ten komputer. Wszystkim ma jakieś problemy, kurwa.
Ale to jest... A weź, kurwa, ściągnij sobie inną przeglądarkę, na przykład Mozilla, albo Chroma, Edge'a i spróbuj wtedy. Jak to tam ci się odpali, to znaczy, że to są ustawienia przeglądarki. No. No. Tak było.
Masz coś na Netflixie, jakiś fajny serial albo film do obejrzenia?
Nie mam zielonego pojęcia, nie mam Netflixa.
A ktoś coś?
Ja pierdolę.
Coś do polecenia? Zależy, jakie klimaty lubisz, to też jeden lubi, drugi nie lubi.
Kurwa, mów cokolwiek, ja sobie będę patrzył zaraz.
Spróbuj sobie obejrzeć Rurouni Kenshin, coś takiego.
Co to jest?
No, taki zabijaka ninja.
Jo.
Nie, to nie chcę takiego rzeczy.
<laughs> Akcji.
A, Zero Monitor jest broadcast, dlatego.
Kurwa, kupiłem sobie fotel specjalnie po to, żeby siedzieć prosto przed komputerem. Kurwa, i dalej się garbię.
Masz mięśnie słabe. Jesteś wyćwiczony dlatego.
Pleców?
Tak.
Mhm.
I chuj mnie zobaczył.
Co się stało?
Zobaczył go.
<laughs>
Jucik.
Dobra, ja to zatrzymam na razie. Łączę na tarczę.
Kurwa no.
Dobra.
Nie no, kurwo jebana ty.
Kurwa, następny leci. No to kurde zrobić.
No.